Jakieś takie zastanawianie się, czy jakieś pretensje do nie wiadomo kogo, nie wiadomo o co, że tego czasu jest za mało, za dużo, że to, że tamto. Samo to jest już marnowaniem czasu. Cześć! Tu podcast Myślnik Stankiewicza, czyli rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Dzisiaj wyjaśnię Wam, że macie dostatecznie wiele czasu. Mamy dość czasu, trzeba tylko mądrze z tego korzystać. To jest jedna z głównych tez filozofii stoików. Zanim do tego przejdziemy, przypominam, ogłaszam, z radością zapraszam, jest już kalendarz stoicki na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Mądry, pełen cytatów ze stoików, z moimi własnymi tekstami, z autorskim wstępem, gdzie wszystko jeszcze raz tłumaczę, z góry podzielony na rzeczy zależne i niezależne, śliczny, zielony, estetyczny, przyjemny w korzystaniu, pancerny, można tysiące razy otwierać i zamykać, nic się nie rozpadnie. Dla Was jako słuchaczy i słuchaczek polecam podwójnie, bo poprzez kody Q R jest on spięty z podcastem, więc na odpowiednie dni, odpowiednie odcinki można sobie posłuchać. dwudziesty pierwszy wiek, wysoka ontologia dzieła papierowego, naprawdę fajna rzecz, mocno polecam, zwłaszcza że do piętnastego października jest cena premierowa, także nie zwlekajcie tam z zakupami, żeby było pod choinkę i na później. Dobra, tyle. Przejdźmy teraz do rzeczy, mianowicie dzisiaj pomówimy o jednej z zasadniczych zasad. Ech, no, od razu masło maślane na wstępie, prawda? Zasadnicza zasada. Pomówimy o jednej z głównych zasad stoicyzmu, jednej z głównych jego optymistycznych tez. Mianowicie, że my jako ludzie zawsze mamy wystarczająco wiele czasu. No dobra, prawie zawsze. Tylko warunek jest taki, że trzeba nim odpowiednio dysponować. To jest nieintuicyjne, od razu trzeba to przyznać. No bo wiecie, często mówimy, że życie jest krótkie w jakimś takim egzystencjalno-metafizycznym sensie, w takim sensie z kolei logistyczno-organizacyjnym często mówimy, że obowiązków jest dużo, czasu za mało i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko jest prawda, ale jest i druga prawda, jest i druga strona tego medalu, zwanego życiem. Mianowicie druga strona jest taka, że jeżeli odpowiednio mądrze będziemy zarządzać tym danym nam czasem, naszym życiem i samymi sobą, jeżeli będziemy skupiać się na tym, co od nas zależy, a nie rozpraszać się na głupoty, no to tego życia będzie wystarczająco wiele. I od razu gorzka pigułeczka, która później będzie, no że jeżeli to, tego czasu nam brakuje, no to z reguły dlatego, że my go sami tracimy i marnujemy. Pięknie o tym pisze nie kto inny jak Seneka w traktacie o znamiennym tytule O krótkości życia, to jest rozdział pierwszy, punkt trzy i cztery, cytuję: nie za mało mamy czasu, ale za wiele tracimy. I chwilę później jeszcze ładnie dodaje, nie otrzymaliśmy życia krótkiego, ale czynimy je krótkim.
Sami je krótkim czynimy, tak? I jeszcze dalej, jeszcze raz tą myśl ładnie rozwija Seneka, mówi, mówiąc, że jeśli chodzi generalnie o ten czas, który nam dano, czas naszego życia, to nie jesteśmy bynajmniej biedakami, tylko marnotrawcami. I o to właśnie chodzi, że zobaczcie, to jest takie dualne. Owszem, ludzkie życie jest krótkie, jeśli się je zestawi z wiecznością, w sensie z przepaścią czasu przed nami i za nami, jak to ładnie mówi Marek Aureliusz. Ale zarazem to samo ludzkie życie jest wystarczająco długie, jeżeli przymierzyć do tego, nie do jakiejś abstrakcyjnej wieczności, tylko do tego, co jest do zrobienia. I to już od razu lepiej się prezentuje, prawda? Tylko warunek jest taki, że trzeba tym czasem mądrze zarządzać i dobrze z niego korzystać. A co to znaczy korzystać mądrze? Co to znaczy dobrze z niego korzystać? Tak jak powiedziałem, to znaczy, że musimy się skupić na tym, co od nas zależy. O tym jest we wcześniejszych odcinkach tego podcastu, o rzeczach zależnych, niezależnych i tak dalej. Na czym z kolei należy się nie skupiać? Na tym, co od nas nie zależy. Należy się nie rozpraszać na głupoty. I tutaj w ogóle fajna uwaga, taka trochę obok, ale też chyba w punkt, że wyrażenie rozpraszać się, mam wrażenie, że jakby funkcjonuje w dwóch takich sensach i z reguły myślimy o nim w takiej mikroskali, tak? Że rozpraszać się w znaczeniu, nie wiem, nagrywam podcast, ale jednocześnie oglądam Facebooka, mam pracować, ale zarazem robię coś innego i tak dalej, i tak dalej. Rozpraszać się w znaczeniu nie skupiać się, robić pięć rzeczy naraz, prokrastynować i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście to jest ten sens tego słowa. Ale jest długofalowo chyba najważniejszy sens w takiej makroskali, taki życiowy sens, tak? Rozpraszać się w znaczeniu jakby angażować się w jakieś projekty, robić rzeczy, no, które nie należą do tego, co robić powinniśmy, do tego centralnego koru, głównej linii naszego życia, tak? Rozpraszać w znaczeniu szafować siłami życiowymi gdzieś na boki i niepotrzebnie. I tego właśnie stoicy nam zalecają nie robić. I jeżeli zaczniemy faktycznie tego unikać, jeżeli faktycznie zaczniemy się, zaczniemy się skupiać na tym, co faktycznie od nas zależy, no to nagle się magicznie okaże, że tego czasu jest dużo, a przynajmniej wystarczająco wiele. Pytanie, dlaczego tak jest? I tu można fajnie odpowiedzieć, że jest tak dlatego, że rzeczy od nas zależnych jest tak naprawdę nie tak znowu dużo. To jest, jak zawsze powtarzam, dość wąsko ograniczony zbiór. Tam się nie ma na czym tak naprawdę człowiek rozpraszać. Jeżeli się na nich skupimy, na tej wąskiej liczbie rzeczy od nas zależnych, no to wtedy zrobimy postęp. To jest cała tajemnica. Rzeczy natomiast niezależnych jest nieskończenie wiele i nieskończenie wiele jest wśród nich możliwych rozproszeń, prawda? To jest dokładnie ta logika.
Święty Augustyn, to może zaskakujące tutaj nawiązanie, ale akurat ładnie wpadnie, ładnie siądzie. Święty Augustyn powiedział o czasie, że czas to jest takie coś dziwnego, bo on wie, co to jest czas i w ogóle każdy wie, co to jest czas, ale jednocześnie, jeżeli zostanie zapytany, co to jest czas, no to natychmiast nie wie. I tutaj troszeczkę analogicznie. My wiemy doskonale, co to jest czas, wiemy, na co go wydajemy, na co go zużywamy, co robimy, natomiast nigdy nie wiemy, ile czasu, jeżeli nas zapytają, ile czasu jest przed nami, no to my tego fundamentalnie nie wiemy. Nikt z nas nie wie, ile jeszcze będzie żył. Jest ta stara piosenka Kultu, pozdrawiam tutaj przy okazji patronkę Anię i patrona Marcina. Jest stara piosenka Kultu, że nigdy nie wiemy, który to będzie ten dzień ostatni. I to jest bardzo trafne, tak? No nie wiemy nigdy, ile jeszcze czasu mamy do dyspozycji przed sobą, a zarazem nic nie zrobimy z tym czasem, który już minął. Jedyne, co możemy kontrolować, to na co wykorzystujemy ten czas, który jest teraz. I tutaj mi taka dziwna metafora przyszła do głowy, ale ją powiem, żeby nie było nudno, że my jesteśmy trochę jak tacy postapokaliptyczni dyrektorzy elektrowni wodnej. Widzimy, że rzeka płynie, woda porusza turbinę, super, ale nie wiemy, ile jeszcze ta rzeka będzie płynąć. Wiemy tylko jedno, że w pewnym momencie na pewno płynąć przestanie. I nic nie możemy z tym zrobić, nie wiemy, kiedy to będzie, nie wiemy jak, co i dlaczego. Jedyne, co kontrolujemy, to jak działają te turbiny teraz. Jedyne, co robimy, co kontrolujemy, to co zrobimy z tą energią, którą ta woda niesie tu i teraz. No i tutaj domykając tą metaforę, czas, no to jest oczywiście taka właśnie rzeka, która sobie płynie i my nie mamy na nią wpływu jak, gdzie, po co i dlaczego. Nie wiemy, ile tego czasu jeszcze nam zostało. Jedyne, co kontrolujemy, to na co go spożytkujemy. I co istotne, tutaj też nie ma jakby jednej z góry danej miary. Nie ma czegoś takiego, że komuś się należy x lat życia w udziale, a komuś y lat życia. To jest fundamentalnie w jakimś takim ostatecznym sensie nie do przewidzenia, czy niezależne od nas, nikt z góry tego nie wie, ile jeszcze pożyjemy. Ja wiem, że przeżyłem, jakby wiem o przeszłości, tak? Wiem, że przeżyłem już w przeszłości czterdzieści jeden lat, teraz jestem tutaj w teraźniejszości, nagrywam dla was podcast, staram się, żeby to miało jak najbardziej ręce i nogi, ale ile jeszcze pożyję, jakby w przyszłość, do przodu, no to jest zupełnie, kompletnie, fundamentalnie poza mną. W jakimś takim bardzo zasadniczym sensie jedyne, co mogę zrobić, w ogóle jedyne, co mam, no to jest ten czas, który teraz mi, no chciałoby się powiedzieć, przecieka przez palce. No właśnie chodzi o to, żeby nie przeciekał. Ten czas, który teraz porusza tą turbinę. To jest jedyny czas, w którym mogę w ogóle coś zrobić. To jest w ogóle niezależnie, czy tych lat mam tyle, czy ile, To jest jedyną drogą mojego dostępu do tych lat, do tego czasu, które mam, no jest właśnie chwila teraźniejsza, tak? To tylko w tej teraźniejszej chwili mogę coś z tymi latami, z tym czasem zrobić. I jakieś takie zastanawianie się, czy jakieś pretensje do nie wiadomo kogo, nie wiadomo o co, że tego czasu jest za mało, za dużo, że to, że tamto. Samo to jest już marnowaniem czasu. Dobra, i teraz podstawowe pytanie. Bo dużo mówimy o tym, tutaj powiedzieliśmy, że nie należy tracić czy marnować czasu, no to teraz pytanie, co to właściwie znaczy, czy na co właściwie ten czas tracimy, czy co to jest ten czas stracony, który jest stracony, a który jest niestracony. Zanim do tego jakby, żeby to uchwycić po stoicku, to stoicy do tego, a konkretnie Seneka znowu, podrzucają taki sposób myślenia, że weźmy sobie, wyobraźmy taką stuletnią staruszkę, którą bierzemy na rozmowę. Zapytajmy ją, ile czasu na czym spędziła. I tutaj Seneka mówi, no, że jeżeli to jest znów o krótkości życia, księga trzecia, punkty dwa trzy, cytat. Policz, jak wiele czasu z ogólnej sumy zabrał ci wierzyciel, jak wiele kochanka, jak wiele król, jak wiele klient, jak wiele kłótnia z żoną, no to tutaj w wersji męskiej, tak, jak wiele czasu zabrała kłótnia z żoną, jak wiele chłostanie niewolników, no to jakby realia świata starożytnego, no i na koniec moje ulubione, a jak wiele zabrała ci bieganina po mieście dla załatwienia różnych potrzeb. Koniec cytatu. To jest piękna fraza, tak, że bieganina po mieście dla załatwienia różnych potrzeb. Jeżeli do tego dodamy jakieś, wiecie, zdarzenia losowe, choroby, inne takie tematy, no to zaraz się okaże, które zabierały bardzo dużo czasu, no to zaraz się okaże, że właśnie tak jak Seneka mówi, że ta stuletnia seniorka umiera właściwie dziecięciem, tak? Bo czasu realnie spędzonego na pracy nad sobą, nad własnymi wartościami, celami i tak dalej, i tak dalej, no tego czasu bardzo niewiele w sumie spędziła, bo my wszyscy większość czasu defaultowo trwonimy na rzeczy, cele i przedsięwzięcia, które bynajmniej nie są nasze. To jest taki gorzki rachunek sumienia właśnie, że jak dobiegam do kresu życia, mam te sto lat, nagle się okazuje, że dziewięćdziesiąt dziewięć i pół być może, no przepieprzyłem, mówiąc kolokwialnie, na nie wiadomo co, na jakieś rzeczy, które, których właściwie nie chciałem, nie potrzebowałem, które nie były moje. I teraz Seneka mówi tak, znaczy w ogóle stoicy mówią, nie czekajmy do tego momentu, nie czekajmy, aż będziemy tak super starzy, zróbmy ten rachunek sumienia już teraz, ten rachunek analizy czasu, który to będzie rachunkiem zawsze gorzkim, bo zawsze wyjdzie, że dziewięćdziesiąt, jak nie dziewięćdziesiąt pięć procent czasu, no my tracimy bez sensu. Tylko że, no więc to zawsze będzie taka gorzka lekcja, ale trzeba zrobić ten rachunek, tak? Trzeba to sobie podliczyć, co my właściwie z tym naszym czasem robimy, no bo to jest punkt wyjścia w ogóle wszelkiego otrzeźwienia, to jest punkt wyjścia do tego, żeby, warunek wstępny do tego, żeby zacząć tym czasem dysponować mądrzej. Jeżeli ja nie wiem, na co ten czas tracę, no to nic z tym nie jestem w stanie zrobić. Trzeba sobie najpierw uczciwie spojrzeć prawdzie w oczy i sobie to powiedzieć. Trzeba sobie zrobić takiego Excela, takie Clockify dla samego siebie, chociaż jest to, nie ukrywam, bolesne doświadczenie. Mocno, mocno to polecam. Powiem tutaj nawet więcej. To jest nie tylko bolesne, to jest w ogóle takie powszechne, że każdy właściwie, kto uczciwie zrobi sobie taką rozpiskę, no to zawsze będzie no bez mała przerażony tym, jak kiepsko w takiej rozpisce wychodzi, no bo każdy z nas w zasadzie w punkcie wyjścia słabo tym czasem gospodaruje. Jak człowiek zobaczy, jak wiele czasu trwoni, to już nie może tego odzobaczyć. I to jest punkt wyjścia do wszelkiej poprawy. Do, do tego odzobaczenia jeszcze później wrócimy. Ja przynajmniej zawsze jestem no, dosyć przerażony, jak widzę, jak wiele czasu tego trwonię, marnuję, zużywam na jakieś głupoty, jak to mi po prostu ucieka, przecieka przez palce. Ale tutaj podkreślę jeszcze raz, tylko i wyłącznie takie twarde spojrzenie prawdzie w oczy jest punktem wyjścia, żeby to zmienić. Robię rozpiskę, widzę, że strasznie dużo czasu zużywam na nie wiadomo co, czuję taki wstyd, takie poczucie w ogóle odklejenia, takie poczucie absurdu, jak ten czas mi się rozjeżdża i to właśnie jest ten impuls, żeby się w tym temacie ogarnąć. I tutaj oczywiście jest pytanie, które już wcześniej zasygnalizowałem, no żeby jakby zastanowić się, co właściwie jest tym traceniem czasu, a co go nie jest. I to jest trudne pytanie, no muszę sobie na nie odpowiedzieć, bo inaczej nie będę umiał tego zrobić, tak? No to jest podstawa wszystkiego, tak? Wiedzieć, co właściwie chcę robić. Jest to trudne pytanie, bo każdy czas traci na coś innego. Zobaczcie, dla kogoś z nas granie w grę komputerową, no to będzie bezsensowna strata czasu, dla kogoś innego to będzie jakościowa rozrywka i spędzanie czasu ze znajomymi w ten sposób, prawda? Ba, alkohol może być dla niektórych miłym czasem i śmiechami w gronie przyjaciół, a dla innych to będzie absolutna przepaść, strata czasu, energii, życia, tak jak na przykład dla mnie. Tu nie ma jednej recepty, właśnie o to chodzi, że żeby wiedzieć, co jest traceniem czasu, a co nim nie jest, trzeba to rozkminić, przeanalizować tego Excela czasowego według własnych wartości i celów. Właśnie dlatego, właśnie dlatego, podkreślam, w stoicyzmie są tak ważne te wartości i cele, o których mówiliśmy na samym początku podcastu, że zależy od nas wartości, cele, kierunki działania w życiu. Dlatego właśnie one są tak ważne, bo tylko jeżeli je mamy jakby uchwycone, rozkminione, zdefiniowane, to możemy zrozumieć, co dla nas jest stratą czasu, a co nie jest. To według nich tylko możemy oceniać. Jest ten piękny cytat z Seneki, który ja przywołuję czasami, że dla żeglarza, który nie wie, do jakiego portu zmierza, każdy wiatr jest niekorzystny. Tutaj podobnie. Jeżeli nie wiemy, gdzie zmierzamy, nie wiemy, gdzie są nasze wartości, nasze cele, jeżeli nie wiemy, co my właściwie chcemy zrobić z naszym życiem, No to nie mamy żadnej podstawy, żadnego kryterium, żeby ocenić, co jest płynięciem w dobrym kierunku, a co jest jakimś dryfem, fałszywym halsem i stratą czasu. To najpierw musimy wiedzieć, najpierw musimy sobie zdefiniować, co właściwie będzie dla nas czasem dobrze spożytkowanym, co jest naszą wartością, co jest naszym celem, w którą stronę chcemy iść, żeby następnie w drugim kroku według tego no zrozumieć, że to, co nie popycha tamtych wartości celów do przodu, no to jest stratą czasu. Tak? Najpierw muszę wiedzieć, zdefiniować sobie, jakie są moje wartości i cele i tylko wtedy będę umiał nie tracić czasu. Od razu też zaznaczam, że tu nie chodzi absolutnie o żaden pracoholizm, tu nie chodzi o to, że ja mam zapieprzać jak mały samochodzik. Absolutnie nie. Relaks, wypoczynek, czas z przyjaciółmi to jak najbardziej powinna, ba, to musi być wartość na naszej liście, jeżeli chcemy zdrowo żyć. Po włosku się ładnie mówi, że dolce far niente, słodkie nic nie robienie. Po rosyjsku się mówi, żeby taki mieć czas, w którym się można rozsłabić się, tak się rozluźnić, wyluzować, odpuścić. Taki właśnie czas luźny, czas z przyjaciółmi, budowanie relacji z tymi przyjaciółmi, wyjazd w góry, wyprawa jednodniowa albo wielodniowa wyprawa, to oczywiście nie jest strata czasu, tylko musimy to zdefiniować jako wartość i co powinniśmy skąd inąd zrobić, tak? Tylko właśnie to musi być czas z przyjaciółmi, wycieczka w górach, właśnie jakościowy wypoczynek, robienie fajnych rzeczy, regeneracja, a nie, nie wiem, picie piwa, jedzenie, jedzenie chipsów i oglądanie jakichś patostreamów w internecie. Chociaż jeśli chodzi o patostreamy, to jeszcze nie wiem, bo znajomy mi ostatnio powiedział, właśnie jak byliśmy w górach, znajomi powiedzieli, że Zbigniew Stonoga ma ponoć walczyć w, we walce freak fightowej w M M A, więc być może jeszcze jeśli chodzi o patostreamy, to przynajmniej wyjątkowo będziemy reewaluować, ale to już inny temat. Dobra, to jest jeden wątek. Drugi, wiecie, łatwo jest powiedzieć, czy jakby Senece może jest łatwo powiedzieć, że nie powinniśmy zużywać czasu na to czy tamto, no bo on był bogatym człowiekiem i nie musiał na przykład chodzić do pracy, jeżeli nie chciał, więc łatwo mu było pisać o takich rzeczach. Więc no niestety realia życiowe są takie, że pewne rzeczy, no chodzić do pracy, czy nie wiem, jeść i tak dalej, no musimy, jeżeli nie chcemy wylądować, nie wiem, pod mostem, albo żeby to nasze życie się rozpadło. Nie chodzi tutaj o to, że jesteśmy wolni od konieczności. Pewne rzeczy niestety, no taki gorset systemu na nas wrzucają. Tu jakby nie chodzi o to, że każdą chwilę możemy spożytkować dokładnie tak, jak chcemy i w ogóle mamy się nie przejmować tym, co musimy zrobić w pracy, dla rodziny i tak dalej, i tak dalej. No nie. Natomiast stoicy powiedzą, że decyzja o tym, na co poświęcę daną minutę, dzień, miesiąc, rok i w którą stronę pójdę, no zawsze będzie ostatecznie moja, tak? No to za, nikt mnie, przynajmniej od kiedy nie ma pańszczyzny, nikt mnie siłą do pracy nie, jakimś tam batogiem nie ciągnie. I to często też właśnie o to chodzi, że to nie tyle jakby ta zewnętrzna, obiektywna konieczność na przykład chodzenia do pracy jest problemem, tylko jakby zorganizowanie sobie jakby całości życia. Znajomy, tu anegdota, znajomy prowadzi kanał o U F O na YouTubie i powiedział mi, że właśnie, że się któregoś dnia obudził o drugiej w nocy, taki półprzytomny, już wszyscy w domu spali. On zobaczył, że zasnął nad książką o jakichś starożytnych kosmitach. No i taka myśl mu przyszła do głowy, że co on właściwie robi ze swoim życiem. No i to jest właśnie trochę to, że musimy mieć taką ogólną koncepcję, w której się no, rzeczy konieczne, tak jak na przykład praca, no muszą zmieścić siłą rzeczy, natomiast no, ogólnej koncepcji naszego życia nikt poza nami samymi nam nie stworzy. Jeżeli ja się daję wchłonąć jakiemuś scrollowaniu internetu, czy jakiemuś czytaniu dziwnych rzeczy, jeżeli, nie wiem, marnuję czas na alkohol, albo marnuję czas na niezrobienie treningu, który sobie zaplanowałem, no to sorry, ja muszę sobie móc powiedzieć, że na jakimś poziomie to jest jak najbardziej moja decyzja. W pewnym sensie no, to jest aż tak proste, tu nie ma tajemnicy, nie ma drogi na skróty. Wiadomo, mogę być uzależniony, mogę być zmęczony, mogę być w depresji, nie, mogę nie mieć inwencji, mogę nie mieć tej ogólnej koncepcji, o której mówiłem, mogę nie mieć pomysłu, co właściwie mam ze sobą zrobić. Been there, done that, wierzcie mi, wiem, o co chodzi. Natomiast myk polega na tym, że właśnie trzeba znaleźć w sobie to, i to byłoby taka centralna tutaj myśl, że muszę umieć znaleźć so-, w sobie to, że na jakimś poziomie no muszę sobie powiedzieć, że jeżeli trwonię czas, czy jeżeli, czy szerzej, że robię coś źle, to na jakimś poziomie, gdzieś w tym procesie, gdzieś w tym ciągu przyczyn i skutków, owszem, to była moja decyzja. Na spotkaniu dla patronów podcastu, o, to właściwie jest dobry moment, żeby o tym przypomnieć, bo za rzadko o tym przypominam. Zapraszam serdecznie wszystkich do grupy patronów na stronie patronite kropka pl ukośnik Stankiewicz. Link macie w opisie tego podcastu, wszystko możecie sobie znaleźć, więc zapraszam na te nasze spotkania dla patronów, one się co czwartki odbywają. Mieliśmy w zeszłym tygodniu taką kapitalną rozmowę, gdzie udało się właśnie uchwycić taką fajną rzecz, że, że jakby wartości mają to do siebie, że jeżeli raz coś uznamy za wartość, to w jakimś właśnie sensie nie jesteśmy w stanie tego odzobaczyć.
Nie jesteśmy w stanie tego cofnąć, tak? Właśnie takie sokratejskie myślenie, że nie da się, jak już raz zobaczę, czym jest dobro, to nie da się z powrotem świadomie chcieć zła. Jeżeli ja raz zrozumiem, czym jest dobro, coś uznam za wartość, to w jakimś dziwnym sensie, dziwnym, ale pozytywnym sensie, jestem już tego zakładnikiem. Tego się nie da cofnąć. Przykładem może być ojcostwo. Jeżeli no, mam już dziecko, no to nie jestem w stanie tego cofnąć, znaczy mogę, nie wiem, być, zacząć być złym ojcem, ale to już nie będzie powrót do stanu przed urodzeniem się dziecka. Albo, no mój ulubiony przykład, trzeźwość, tak? Jeżeli raz już uznam trzeźwość za wartość, zrozumiem, że alkohol mi szkodzi, no to mogę oczywiście pójść na wódkę, może, mogę oczywiście zapić, ale to już nie będzie to samo. W jakimś fundamentalnym, zasadniczym sensie, no tego się już nie da cofnąć, tak? To już nie będzie to samo. Więc jakby wracając do tematu korzystania z czasu. Jeżeli raz zrozumiem, że nie wiem, bezsensowne scrollowanie internetu, nie robienie treningu, czy czytanie książek o jakichś tam kosmitach jest traceniem czasu, no to już tego nie cofnę. Oczywiście mogę znowu jakby odpuścić i zacząć ten czas marnować, ale to już nie będzie to samo. Już gdzieś tam w serduchu, już gdzieś tam w sobie będę wiedział, że to jest złe. Tutaj kropka, czy właściwie średnik. I jeszcze jeden wątek. Stoicy mówią też bardzo, bardzo fajną rzecz, że my mamy skłonność jako ludzie, żeby nasz czas, uwagę i energię życiową rozdawać innym ludziom i innym sprawom w takim sensie, w jakim nigdy byśmy tego nie zrobili z naszymi pieniędzmi. Jak mamy pieniądze, czy nie wiem, klucze do naszego domu, no to nie będziemy tego rozdawać na ulicy, nie będziemy tego rozdawać w internecie, nie będziemy tego dawać obcym ludziom. A z rzeczą, która jest tak super ważna, tak jakby płynąca w jedną stronę i nie do nadrobienia, czyli z naszym czasem, robimy tak regularnie, poświęcamy go na pisanie jakichś komentarzy w internecie, na czytanie jakichś bzdur, na, na tysiąc innych rzeczy, po prostu ten bezcenny nasz czas, którym powinniśmy tak mądrze gospodarować, rozdajemy po prostu bez sensu ludziom, sprawom, które są niewarte po prostu jednego procenta tej naszej uwagi. I można o tym w ten sposób pomyśleć, że traktuj ten czas tak, jakbyś budżet domowy traktował. No nie będziesz rozdawał, rozsypywał tych pieniędzy bez sensu, a z czasem wielu z nas ciągle tak robi. I tego właśnie należy unikać. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o to porównanie czas i pieniądze, nie że tam czas to pieniądz, tylko że jakby to jest fajna tutaj też metafora, która trochę daje. Zwróćmy uwagę, że pieniądze można wydać, ale można też zarobić, a czas można tylko wydać, prawda?
Czas tym się różni od wszystkich tych ksiąg rachunkowych, Exceli i innych plików księgowości, w których liczymy pieniądze, że tutaj są tylko wydatki. Tutaj jest flow tylko w jedną stronę, tylko rubryka rozchodów. Rubryka przychodów jest zawsze pusta, możemy kontrolować tylko to, co wydajemy. Pieniądze możemy zarobić ponownie, przyjaciół możemy zdobyć nowych, nawet zdrowie często gęsto możemy odbudować, ale co do jednego możemy być absolutnie pewni, czasu raz zmarnowanego nie odzyskamy nigdy. Nikt i nic go nam nie wróci, ani Bóg, ani szatan, ani nikt. To jest w ogóle niemożliwe, jakby logicznie niemożliwe. Czas płynie tylko w jedną stronę, co zmarnowaliśmy, tego się już nie cofnie. To w ogóle chciałoby się powiedzieć jeszcze inaczej, że w pewnym sensie no czas w ogóle nie jest naszym sprzymierzeńcem. On jest zawsze takim podgryzającym nas przeciwnikiem, który krok po kroczku z czegoś nas okrada, coś nam odbiera. Jedyne, co możemy zrobić, no to to, żeby to, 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 to co oddajemy czasowi, ten krok po kroku, żeby to się działo możliwie konstruktywnie, tak? Żeby to szło w jakąś sensowną stronę, a nie żeby było rozdawaniem po prostu bez sensu na ulicy. I stoicy tutaj obiecują, że jeżeli będziemy tak robić, to wtedy na te sprawy ważne, poprawnie zdefiniowane, zawsze tego czasu nam wystarczy. No dobra, i na koniec teraz e, prośba do Was, fajny news, którym się chcę podzielić, mianowicie idzie nowe, idzie nowe w tym podcaście, idą, wieją nowe wiatry, zaczynamy nowy etap, zgodnie z Waszymi prośbami będą goście. Będę starał się raz na czas jakiś zapraszać gości do podcastu, żeby było jasne, jego zasadniczy charakter się nie zmieni. To będzie tak zwany solo show, czyli moje pół godziny mówienia raz na tydzień. Natomiast dla urozmaicenia myślę, że raz na kilka tygodni będę się starał, żeby był gość. Zaczniemy, mam nadzieję, jeżeli się nic tam nie wykrzaczy w kalendarzu, od rozmowy na Święto Zmarłych, na koniec, na przełom października, listopada i będzie to rozmowa z jedną z pierwszych, być może w ogóle pierwszą, jeżeli nie jedyną, kobietą, która jest, jak to się żartobliwie mówi czasem, świeckim księdzem, czyli celebrantką, projektantką i mistrzynią prowadzącą humanistyczne ceremonie pogrzebowe, tak? Czyli temat świeckich pogrzebów, dziewczyna, która to robi. Mam nadzieję, że za trzy czy cztery odcinki ta rozmowa z nią będzie. Mam do niej masę pytań, oczywiście to jest bardzo ciekawy temat, natomiast chciałbym niniejszym tutaj Was poprosić też o pytania. Nie mogę oczywiście obiecać, że zadam je wszystkie, niemniej to będzie, czuję, że to będzie potężna, fajna rozmowa na rozpoczęcie tego tych spotkań z gośćmi, więc po prostu śmiało wrzucajcie mi pytania, jakie chcielibyście, żebym jej zadał. Piszcie po prostu w komentarzach, tam gdzie słuchacie, może być nawet na Spotify, czy tam gdzie, ja to wszystko czytam, wszystko to się tam sczytuję. Nawet jeżeli nie zawsze odpiszę, to będę to miał zarejestrowane i będę z tego korzystał w imieniu waszym, jej zadam. Mega, mega, myślę, to będzie fajne, więc po prostu piszcie śmiało i oczywiście przypominam, kalendarz stoicki kropka p l do piętnastego października jest cena premierowa, więc tam klikajcie, żeby nie, żeby nie umknęło, żeby później ta cena nie skoczyła. Dzięki, dzięki wielkie za dzisiaj. Życzę dobrego wykorzystania tego tygodnia, zgodnie z tym, co mówiłem. Ja zawsze jak nagram taki podcast, to czuję się bardziej stoikiem niż kiedykolwiek wcześniej, więc mam nadzieję, że teraz też to będzie działało. Dobrze wykorzystajcie ten czas. Słyszymy się za tydzień.